To jest tak kurwa wysoce niemęskie, że aż mi jaja ściska. Boxdel na dzień dzisiejszy stał się dziwką, nie boję się tego określenia, bo już uważam, że pałka się kurwa przegła. Po występu Filipka w turnieju, ja tylko powiem tyle, bo dużo osób może uważać, że Filipek to jest jakiś chudy chłopaczek, który nie ma szans, jeżeli chodzi stricte o same warunki w rozumieniu ciężkości. Filipek mocno przytył, dużo wpierdala i na dzień dzisiejszy Filipek waży coś około 80 kg. Filipek jest lżejszy ode mnie mniej więcej 3 kg w tym momencie. 3 kg jest ode mnie lżejszy, mocno nabrał masy mięśniowej. Widziałem go parę dni temu po treningu, jak był bez koszulki, jak się napinał do lusterka i powiem wam, że nieźle przypakował, nie? Więc na pewno, no spory się zrobił, jest nabity. Wiadomo, że finalnie ten zasięg jego ramion jest dużym ograniczeniem, plus fakt polegający na tym, że w momencie, w którym on jest tak niski, a tak zbity, to na pewno będzie to rzutowało na jego szybkość, po prostu będzie wolniejszy, będzie też pewnie mniej dynamiczny przez to. No ale na pewno ta siła ciosu jest dużo większa niż była dotychczas. No zobaczymy, no zobaczymy. Ja nie ukrywam, że sam uważam, że Filipek jest mocnym underdogiem tego turnieju. Ale bym go nie skreślał absolutnie. Myślę, że może zaskoczyć. Adrian Polak-Polański jest mocnym faworytem, no ale powiedziałbym, że na Adriana kompletnie nie jest warto stawiać, bo kurs nie jest wystarczająco duży, żeby ryzykować. No ja tak jak mówiłem przedtem, tak teraz podtrzymuję swoje zdanie. Ja nie kieruję się tutaj sympatią, tylko kieruję się chłodną logiką. Moim zdaniem, idąc chłodną logiką, największym faworytem turnieju jest Adrian Polak. Jest Adrian Polak. Uważam, że on ma największe szanse na wygraną. Inaczej, biorąc pod uwagę kursy, które znajdują się na stronie Betclica, to są mniej więcej kursy, z którymi pi razy drzwi byłbym w stanie się zgodzić. Też uważam, że to jest dwójka faworytów na ten turniej. Ale z drugiej strony też uważam, że Dawid Malczyński ma duże szanse, mimo tego, że kurs na niego jest wysoki, 15 aż. Myślę, że Dawid może zaskoczyć, bo jeżeli się mocno przygotowywał, to myślę, że w K1 może być w gazie. Tylko też pamiętajcie jedną rzecz, ona jest dosyć istotna, uważam. Pierwsza walka, która się odbędzie, chyba że coś zmieniono, ale gdzieś tam zakulisowo takie informacje już dostałem dawno temu, raczej potwierdzono od osoby, która powinna mieć wiedzę w tym temacie. Pierwsza walka to będzie walka najprawdopodobniej, która będzie trwała 5 minut i będzie to jedna runda. I to też ma duże znaczenie w kontekście tego, kto jest wtedy większym faworytem. Dlaczego? Dlatego, że taki Wiewiór na przykład jest dobrym zawodnikiem w trzyrundowym starciu, bo jest dobry taktycznie, nie napala się i potrafi dobrze punktować. Ale nie wiem, czy Wiewiór będzie tak samo dobry w momencie, w którym będzie trzeba się rzucić w pełen ogień wymian. Bo tutaj nie będzie czasu na to, żeby starać się punktować. Podejrzewam, że większość zawodników będzie wchodziło na pełnej dynamice w pierwszej rundzie i będzie próbowało po prostu możliwie jak najbardziej rozpierdolić rywala, żeby nie zostawiać niczego w rękach sędziów. Powiedział, wydaje ci się, że kibicuję Kasjuszowi?
Nie, jeżeli chodzi o sam pojedynek, nie kibicuję nikomu, nie mam czegoś takiego, że chciałbym, żeby jeden z nich wygrał, jest mi to raczej obojętne, tak dosłownie obojętne, ale jeżeli chodzi o aspekt medialny, to nie widzę sposobności BOXDELA, żeby wygrał z Kasjuszem. Boxdel nie ma czego zarzucić Kasjuszowi tak, żeby wyszedł z twarzą. Wydaje mi się, że to, że Boxdel ma olbrzymie community, go mocno ratuje i to, że oni są gdzieś tam taką grupą jednak osób bardzo lubianą i cenioną w internecie, bo tam jest teraz Izak z nimi, jest z nimi Wojtek Gola, jest z nimi Wardęga, więc gdzieś tam community tych osób będzie troszeczkę stało po stronie BOXDELA. Uważam, że występ BOXDELA w ogóle w Goatsach mocno ratuje mu wizerunek long-termowo mimo wszystko. No ale wiecie, Sergiusz coś tam wam wspominał chyba na live'ach, bo dzisiaj z nim rozmawiałem i mi się chwalił, że coś tam wspominał, że on pewne rzeczy wie, ale na razie ich mówić nie chce. I powiedzmy, że mi też się niektóre informacje o uszy obiły, trochę nagrań słyszałem i mogę powiedzieć uczciwie, że nie mam dobrego zdania o Boxdelu po tym, co zostało mi zaprezentowane zakulisowo, że tak powiem. Ja nie chcę niczego zapowiadać, dlatego że nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale niewykluczone, że ktoś kiedyś te nagrania wrzuci w sieć. Ja ich nie posiadam, co najwyżej ktoś mi je puścił tak, żeby mogłem je odsłuchać. Więc czy to ktoś coś z tym będzie robił, czy też nie, nie wiem. W moich rękach to się nie znajduje i tyle.
Nie wiem, ja nie znam się tak dobrze k***a, w McDonaldzie.
Sylwek. Wystygnie ci Wojtek.
To nie było miłe, bo on ci powiedział, że wystygnie ci, żeby cię spławić.
Tak, to było. <laughs> No, siedziałem, bo jak dzieciaka poskładał.
No tak, tak. Czemu ty gadasz tak?
Nuda w chuj ten odcinek, w skrócie Boxdel liże chuja dla Wardęgi. Ale kurwa, ktoś mi wysłał mema, screena z wykopu. Jak ktoś zrobił takiego mema, że jest rower i ten rower ma twarz Wardęgi i jest ludek, który jedzie na rowerze, jest to Boxdel. Boxdel jedzie na Wardędze. Ja uważam, że jest na odwrót, że to Wardęga jedzie na Boxdelu, bo Boxdel na dzień dzisiejszy, co jest kurwa smutne, stał się dziwką, nie boję się tego określenia, dziwką Wardęgi. Dziwką Wardęgi. Dziweczką. Małą suczką. To jest coś na zasadzie Boxdel, daj głos i Boxdel wtedy szczeka. Boxdel, ja lubię kawę. Boxdel mówi, no ja też lubię kawę. Boxdel, mój ulubiony film to Spider-Man. No, byku +1, Spider-Man jest zajebisty. Boxdel stał się bezpłciowym tworem, który nie ma własnego zdania. On teraz mówi tylko, że każdego lubi, każdemu współczuje, każdemu kibicuje.
I Wardęga to najlepszy człowiek na świecie. Mega mu ufa i bardzo go lubi. No sorry, ale dla mnie to jest tak kurwa niemęskie, że nie potrafię tego szanować. Budzi to we mnie pogardę, kurwa, pogardę. I ja mam w chuju, czy ktoś jest włodarzem jakiejś wielkiej federacji i ma milionowe nakłady finansowe. Mam to w chuju. Dla mnie mężczyznę ocenia się po zachowaniu. A to jest tak kurwa wysoce niemęskie, że aż mi jaja ściska. Jak można być tak nasterydowanym, mieć testosteron over 9000 w ciele i nadal nie okazywać żadnych cech mężczyzny? Ale spoko. Na szczęście pod koniec dnia to nie ja, myjąc zęby, muszę patrzeć sobie w oczy w lusterko z pogardą. Ogólnie long-termowo mi się nie opłaca BOXDELA zaczepiać czy krytykować, ale mam to w piździe. Ileż można kurwa siedzieć cicho i myśleć, czy można coś na czyjś temat powiedzieć, czy nie. Jak będę takim myśleniem sam siebie kierował, to kiedyś stanę się jednym z nich. Czyli taką zwykłą kukiełką, która przytakuje wtedy, kiedy trzeba, takim zwykłym pieskiem, którego się w aucie ma. Co jak przy prędkości robi tak.
Wrócił stary Boxdel, miały być the goat i nie ma. 2 tygodnie.
Ej, ty jesteś NPC-tem z komentarzy. No dobra.
No nie, no bo mówisz tak, że jak wróci stary Boxdel, to odwróćcie się ode mnie. No i 2 tygodnie i...
No ale to nie chodziło o to, czy na przykład, nie wiem, że filmów czy coś.
A miała być ramówka.
No tak, no ale fame, stary, aferki ciężko prowadzić bez Ulfika.
Tajo mówi, że go mega w ogóle, że tu jesteś.
Jeżeli ja mam na kogoś to nie jest to spór.
Aha.
Spór to jest, jak on mnie denerwuje. A mnie nie obchodzi jego żywot.
Nie no, tylko z tego co wiem,
Powiem wam tak, prawda jest taka, że niezależnie od tego, co się wydarzy w internecie, Boxdel tak długo jak będzie pod kroplówką fejmu, tak długo będzie miał mega zajebiście silną pozycję i wszyscy będą mu się kłaniali w pas. Nikt albo prawie nikt nie będzie go krytykował, bo po prostu jest to nieopłacalne biznesowo. Robił to samo przed dramą, nic nie mówiłeś. I nie masz racji. I nie masz racji. Po pierwsze, widziałem materiały, które wyrobiły moją opinię. To jest pierwsza sprawa. To jest pierwsza sprawa i chyba najważniejsza. Po drugie, ja ciągle mówiłem, że Boxdel jest śliski, to samo jak załatwił sprawę z Japczanem. Mówiłem, że się na niego wypierdolił, nazywał go przyjacielem i memowałem, że za każdym razem Boxdel jest ziomkiem pod tytułem ogarniemy to stary, to tylko relacja biznesowa, stary. Tylko nigdy nie byłem kurwa aż taki przyczepny, jak jestem aktualnie, bo już uważam, że pałka się kurwa przegła.